Dzień dobry moi drodzy, to już ostatni test robota koszącego w tym sezonie, to już na pewno. Mieliśmy okazję testować różnego rodzaju roboty, czy to po przewodzie, czy po tych wszystkich G P S-ach. Półki cenowej tak naprawdę tej najwyższej i tej średniej, tej najniższej półki chyba nie mieliśmy jeszcze okazji testować, dlatego podjęliśmy decyzję o współpracy i w tym materiale dowiecie się nieco więcej na temat tego modelu GoatBot, Unikat, Unikat, H jeden, w każdym razie model do tysiąca pięciuset metrów kwadratowych w cenie około czterech tysięcy złotych. Mogę Wam też powiedzieć, że w opisie będziecie mieli zawsze, jak zawsze zresztą, wszystkie informacje. Macie też kod czterysta złotych zniżki i bardzo ważna informacja, od zawsze to powtarzam, jeżeli chodzi o współpracę, większość współprac, a już przynajmniej te w ostatnich latach, w ostatnich miesiącach, głównym warunkiem naszej współpracy jest to, że mówię po prostu jak jest i co myślę. Nikt nie jest mi w stanie narzucić tego, co mam, co mam mówić, co mamy opowiadać. Jeżeli coś jest słabe, to o tym mówimy, jeżeli coś jest spoko, to też o tym mówimy. Więc odpakujmy może najpierw robota, zobaczmy, jak on jest w ogóle zapakowany, co jest w środku. Troszeczkę będzie specyfiki, teorii. Podłączymy, powiem Wam troszeczkę informacji odnośnie samego robota, jakości wykonania, parametrów, odnośnie aplikacji. Potem przejdziemy oczywiście do testów, no i takie praktyczne podsumowanie, czy on w ogóle sobie radzi i czy ta najniższa półka ma w ogóle jakikolwiek cenowa sens, bo generalnie powiem Wam, że całość jest w teorii, te wszystkie roboty przyzwyczajają nas już do tego, że te wszystkie funkcje są, a czy działają dobrze, to zobaczymy. Natomiast w teorii ma w zasadzie wszystko to, co Sunseeker Elite X siedem testowałem, natomiast materiał nie doszedł do skutku, bo no bo nie, po prostu. Otwieramy i lecimy z tematem. A więc tak, moi drodzy, czas na zamontowanie go w moje klasyczne testowe miejsce dla robotów. Mam wersję białą. Tak jak widzicie, no przyszło tutaj tak naprawdę wszystko, co jest potrzebne i jest w zasadzie w każdym innym robocie, czy on kosztuje cztery tysiące, czy kosztuje czternaście tysięcy, jest wszystko to samo. Mamy zestaw montażowy, mamy stację, wszystkie przewody, przedłużki, e, antenę, mm, instrukcję.
Jeden bardzo duży plus, dla niektórych na pewno, nie wiem czy widać, instrukcja obsługi, czyli mamy całą instrukcję obsługi po polsku. Y, oczywiście po angielsku w innych językach, natomiast jest osobna książeczka w języku polskim, co nie jest spotykane w innych modelach, a przynajmniej ja się jeszcze nie spotkałem. Dodatkowo tutaj na kartonie jest również opisane, co zrobić, żeby ściągnąć aplikację słowo w słowo, więc to, to też taka mała rzecz, ale cieszy i jest w porządku. A, zestaw nożyków i tak dalej. No i teraz jeżeli chodzi o samą jakość wykonania na razie tych wszystkich innych elementów, no to muszę Wam powiedzieć, że nie jest źle, natomiast widać, że jest to po prostu produkt tańszy i nie kosztuje dziesięć czy czternaście tysięcy. Na pewno słabszej jakości, gorszej jakości niż dotychczasowe roboty, które testowałem, jest ta, ta antena. To w ogóle tutaj nie wchodzi na żaden klik, tylko trzeba wkręcić śrubkę. Dziwne. Tutaj to jest po prostu zwykła jakaś tam stalowa, stalowa rurka. Z tej strony gwint, którego nie do końca udało mi się niestety wkręcić, bo no, tam jest coś, nie wiem, pomalowane i tak dalej, więc pewnie musiałbym użyć kluczy. Ja tego robić teraz nie będę, to jest tylko i wyłącznie do testów, więc spoko. Swoją drogą wszystkie roboty, które testuję, potem zostają sprzedane jako testowe w o wiele, w o wiele korzystniejszej ofercie. No i co dalej? A jeżeli chodzi o samą stację, no to klasyka gatunku tak naprawdę, no tak jak mówię, ten plastik gdzieś tam mimo wszystko jednak poziom niżej, natomiast nie jest to, żebyście mnie źle nie zrozumieli, wciąż płacicie grube pieniądze za taki produkt, więc nie jest to nic śmierdzącego i nie wiadomo co kumacie. Jeżeli chodzi o to, jak przyszło zapakowane, zero zastrzeżeń. Tutaj akurat użyto kartona jako takich wypełniaczy. Zawsze o tym mówię, więc teraz no nie dziwne, żebym to pominął, nie? Karton też nie jest śmierdzący, jest lepszej jakości, jest gruby, więc tutaj na pewno Wam się nic oczywiście nie uszkodzi. No i teraz jeżeli chodzi o samego robota. Ten plastik jest po prostu plastikiem, jest w porządku. Znowu nie jest to najwyższa jakość, natomiast nie jest to jakość najniższa. Jeżeli chodzi tutaj o ten bumper, no to już jest to bardziej gumowe, więc na pewno będzie wytrzymalsze, spoko. Tutaj no tak samo jak góra, nie jest to wysoka półka, natomiast też nie jest to jakaś tam najgorsza. Ten plastik jest dosyć elastyczny, więc myślę, że myślę, że spoko. Do czego można by było się przyczepić, to tutaj to jest taki raczej najsłabszy plastik, najsłabszy element. Będzie na pewno od razu rozwalony, porysowany, dodatkowo jest w połysku, więc to na pewno. Koła też są plastikowe, nie są gumowane, no ale to sprawdzimy sobie w praktyce. No i co? No widać, że jest to tańszy robot, bo mamy tylko jedną tarczę, co prawda dwadzieścia cztery centymetry koszenia, no ale tylko i wyłącznie trzy noże. Z taką ilością noży się jeszcze nie spotkałem, więc zobaczymy. No i dwa koła prowadzące. Będzie zwrotny raczej, tak na moje oko, no ale zobaczymy też, jak będzie się zachowywał. Pewnie jakby było jedno koło przy takim układzie, to byłoby lepiej. Tutaj oczywiście te wszystkie kamery, czujniki, czujnik deszczu, no i cała konsola do sterowania tutaj. Fajnie, że jest matowa, jest za takim zabezpieczeniem. Przycisk stop, pokrętełko, wszystkie przyciski. <laughs> Powiem Wam, że te przyciski i ta konsola wygląda lepiej niż w robocie, który miałem okazję testować za czternaście tysięcy. Więc no, wszystkie spasowania i tak dalej, spoko. Podłączamy, ściągamy aplikację, pokażę Wam aplikację, jak to wszystko hula. Powiem Wam, że musiałem zmienić miejsce robota całej stacji, bo no niestety, mimo że wszystkie inne roboty tam zasięg łapały i jakiegoś tam dużego problemu nie było oprócz jednego robota, no to pff, za nic w świecie nie mogłem go połączyć. W momencie, kiedy mamy mm, pełen zasięg, połączył się z siecią Wi-Fi, potem było około piętnastu do dwudziestu minut aktualizacji, sporo tych aktualizacji też było, no i udało się połączyć już jakby z wewnętrznym Wi-Fi robota, on sobie wyjechał i tak wygląda teraz aplikacja. Jak możecie zauważyć, teraz będziemy tworzyć sobie całą mapę, czyli tutaj też mamy obszar roboczy, obszar zabroniony i kanały, gdyby było, gdyby były strefy po prostu do, do przyjechania do różnych stref. Wybieramy obszar roboczy, utwórz strefę roboczą, no i lecimy.
O, tu brudna jest ta kostka, hit. Ok, mapa została y, stworzona, jest generalnie połączony. Y, strefy zakazane również. Jeżeli chodzi o samo tworzenie mapy, zero zastrzeżeń, wszystko intuicyjne y, i spoko. Można się przyczepić do samego prowadzenia y, robota. Natomiast, y, natomiast no, trzeba poświęcić troszeczkę czasu i to ogarnąć. Fajne też jest to, że wysokość koszenia ustawiamy sobie co milimetr. Mamy zakres od dwudziestu pięciu do sześćdziesięciu pięciu. Ja chciałbym zrobić to na trzydzieści pięć. On teraz automatycznie zmienia sobie tą, tą wysokość. Ustawiłem sobie tylko testowo dwieście trzydzieści dwa metry, żeby zobaczyć w ogóle, jak to będzie pracowało, jak robot będzie pracował, jak będzie radził sobie z trawą. Mamy już trochę liści z brzus. No i co? Zobaczymy jak z krawędziami. Natomiast <clears throat> muszę Wam powiedzieć, że z krawędziami i z moją kostką na pewno będzie lipa. Z tego względu, że robot ma tarczę na środku. Nie, nie jest ona przesunięta do, do krawędzi, więc no, dokaszać na pewno nie będzie u mnie. Trzeba by było pewnie około dwudziestu, dwudziestu pięciu centymetrów, żeby wszystko było dokoszone, jeżeli chodzi o kostkę. No chyba że chodzi o rabaty, no to po prostu najeżdżacie troszeczkę bardziej i, i jest wszystko w porządku. No dobra, sprawdźmy start. Robot zaczął koszenie, ta prędkość koszenia jest dosyć wysoka. Widać też tą trawę, która wylatuje. Tu jest cztery centymetry skoszone, ja ustawiłem na trzy i pół. Jestem teraz na jego pasie, więc zwolnił i będzie sobie tam zawracał. Tutaj jest spoko to, że kamera, znaczy spoko i nie spoko. No, są plusy i minusy tego. Kamera jest niżej niż, niż w tych wszystkich innych robotach, jest tak jakby od czoła, przez co widzi nawet te najniższe elementy. Jak leży cokolwiek na, na trawniku, ja może przejdę, czy są jakieś zabawki, no to on po prostu nie najedzie, nie będzie tego, nie będzie tego wciągał. Mogę wam powiedzieć, że psie miny też omija. To nie wiem, czy to dobrze, czy nie. Może, może i, może i dobrze. Póki co, tak jak patrzę, to te trzy ostrza dają sobie, dają sobie radę. On w ogóle zaczął koszenie tak, że dojechał sobie do krawędzi i, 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 i w, do krawędzi pola i wtedy zaczął, zaczął koszenie. Jeżeli chodzi o głośność, to Tak myślę, że taka średnia, średnia, średnia wartość, może troszeczkę głośniej, natomiast na pewno nie jest to jakoś tam bardzo uciążliwe. Bardziej słychać po prostu koszoną, koszoną trawę niż samego robota, no bo ma do skoszenia te pół, pół centymetra. No, trawa jest, słuchajcie, w takim stanie, a nie innym. Walczę z nią od samego początku, no ale to tak niestety wygląda. Natomiast mam nietypową dosyć przeszkodę dla robota. Nikt oczywiście nie ma kostki na trawie, ale zobaczymy, co się wydarzy. Czyli jak widzicie, bez problemu sobie to ominął i pojechał dalej. Jak jest większa przeszkoda, to może zdarzyć się tak, że po prostu ominie ten pas i zawróci. Widzicie, tu ma kamery, dlatego widzi dosyć niskie przeszkody, nawet niższe niż ta, niż ta kostka. O właśnie, teraz zrobił właśnie to, co mówiłem przed chwilą, czyli pojechał sobie z powrotem, a ten jeden pas, w którym jechał wcześniej, sobie pominął. Zobaczymy, czy na mapie pokaże to jako skoszony pas, czy on sobie do tego po prostu potem dojedzie, czy za chwilę zawróci. Dobrze, moi drodzy, jak widzicie, robot za mną śmiga. Przy tego typu robotach nie potrzeba nie wiadomo jakiej ilości dni do testów. Chodził kilka dni, zrobił kilka przejazdów, więc z racji tego, że jakieś tam doświadczenie w robotach mam, to mogę powiedzieć nieco więcej. Trzeba go rozpatrywać w kategoriach po prostu tanich robotów i myślę, że nie ma co porównywać do robotów dwa czy trzy razy droższych, natomiast no spróbujmy zrobić jako takie podsumowanie. Jeżeli chodzi o aplikację, w ogóle na początku trzeba zacząć, że mm, trzeba spełnić wszystkie jakby zalecenia producenta, wtedy po prostu robot działa w porządku. Jeżeli chodzi o aplikację, jest prosta, nie ma tam tak naprawdę za dużo funkcji do ustalenia. Ustalacie harmonogram, ewentualnie wysokość koszenia, start, stop, baza i to jest wszystko. Tak jak wspomniałem Wam, to mapowanie jest ok. U mnie z racji tego, że przestawiłem już robota, ma pełen zasięg, w sensie stację, no to nie pojawiały się żadne problemy z utratą łączności na poziomie robot i stacja, więc jakby no ja takich problemów nie doświadczyłem. No a sama aplikacja, no co, no mogłaby być lepsza, mogłaby być więcej funkcji, ale tak jak mówię, no Nie ma tam za bardzo co do, usta- do ustawiania. Nie chciałbym powiedzieć, że aplikacja jest zła, bo taka nie jest. Nie zacina się jakoś tam, nie wiadomo co nie robi, po prostu działa. Natomiast jeżeli chcecie, nie wiem, mieć wszystko na bieżąco, czy jakieś powiadomienia i tak dalej, no to raz przyjdzie, raz nie przyjdzie yy, i tyle. Nie ma co się rozwodzić przy robocie za cztery tysiące yy, o aplikacji. Jest, możecie włączyć, działa yy, i tyle. Najważniejsze jest to, co jest za mną, to co jeździ, yy, czyli yy, nasz gołcik. Pierwsza sprawa, ja zawsze powtarzam, że roboty należy brać przewymiarowane, więc jeżeli ten robot H jeden jest do tysiąca pięciuset metrów, no to ja tak bezpiecznie zakładałbym, że takie sześćset siedemset metrów jest w porządku. Długość koszenia siedmiuset metrów to będzie około cztery i pół godziny. Będzie ładował się trzy razy. Moim zdaniem to jest dobry wynik. Natomiast wolałbym, żeby jeździł wolniej. Ja takiej opcji niestety nie znalazłem. W związku z tym yy, jakość koszenia jest słabsza. No i trzeba to otwarcie powiedzieć. Może być tak, że on po prostu gdzieś tam jakiegoś źdźbła, źdźbła czy kilku nie dokosi. I jest to spowodowane tym, że jest, jeździ za szybko, jest jedna tarcza i są trzy ostrza. Jak rozwiązać ten problem? No po prostu trzeba go puścić dwukrotnie. Natomiast nie jest to taka kwestia, że patrzycie na trawę i ona wygląda źle. Jeżeli chodzi o te przeszkody, jeżeli macie cokolwiek na trawniku, no to on sobie to będzie omijał i nie ma, nie ma żadnego problemu. Z tym radzi sobie naprawdę o dziwo świetnie. Przy tym jest zwrotny. Mówiłem o tych pasach, które sobie pomija, że gdzieś tam wraca. On potem je nadrabia i jakby ogarnia w dalszej, w dalszej kolejności. Na te wszystkie wrzucone w teorii funkcje, systemy i tak dalej raczej bym nie patrzył. Jest to po prostu zwykły, tani robot, który kosi trawę po G P S-ie. Nie musicie martwić się i męczyć kablem. Ja już kabel miałem raz i podziękuję. Nawet jakiegoś tam najwyższy model jakby mi zaproponowali, to bym po prostu nie chciał, mając porównanie do tych systemów tam z G P S-em, R T K, teraz w ogóle z lidarem i to jest, myślę, po prostu game changer. Natomiast robot nie jest wolny od wad i tak jak wspominałem, tych krawędzi nie dokosi, chyba że macie przygotowane je na bardzo szeroko, albo macie wszędzie, no nie wiem, rabaty czy różnego rodzaju elementy, gdzie ten robot po prostu w połowie będzie mógł wjechać, wtedy sobie bez problemu to dokosi. Na pewno na plus, tak jak wspominałem wcześniej, wcześniej polska instrukcja, ale Aplikacja po polsku i sam robot gada po polsku. Tego nie, nie, nie spotkałem nawet w droższych modelach. Natomiast myślę, że głównym problemem i największym problemem jest jego współpraca systemowa z tymi wszystkimi tam czujnikami, kamerami, które ma. Niestety zdarza się tak, że potrafi się przyciąć z nieznajomych mi, nieznanych mi powodów. Po prostu robot staje w miejscu, jest, wyskakuje jakiś błąd, że tam jest zablokowany, mimo że nie jest, no i, i tyle. Na tym się kończy. Kolejna sprawa to te czujniki i, i kamery. Zdarzyło się tak, że widział na przykład swoje odbicie, tak mi się wydaje, innego powodu też nie widzę, hmm, chyba że to liście, że widział swoje odbicie w szybie, uważał to za przeszkodę, próbował ją ominąć, no ale w aplikacji jeszcze przecież było, że hej, tam mamy dwa metry jeszcze do dojechania, do skoszenia, no i kilka razy próbował, nie potrafił sobie poradzić i pojechał po prostu dalej. Takiego robota na pewno nie wrzucałbym na jakieś trudne warunki trawnikowe, że tak powiem. Nie mówię tutaj o przeszkodach, tak jak mówiłem tutaj spoko. Natomiast jakieś nierówności, góry, doliny, podjazdy, kamienie i tak dalej, na takich rzeczach na pewno będzie się zacinał, zakopywał i z tym sobie nie poradzi. Więc dla kogo taki robot? Dla kogoś, kto ma mały budżet, to po pierwsze. Dla kogoś, kto ma prosty, zwykły y, trawnik bez różnych udziwnień, krawędzi y, i tak dalej. I na pewno dla kogoś, kto, komu nie przeszkadza, że mimo wydanych y, tam czterech tysięcy, tak około, mm, będzie zmuszony raz na jakiś czas, nieokreślony, mm, po prostu pójść i go tam odblokować i tyle. No i dla kogoś, dla kogo prostota jest w porządku i dla kogoś, kto y, lubi język polski. Dla mnie ten język nie jest żadnym argumentem, natomiast zdaję sobie sprawę, że, że tacy, tacy klienci są. Natomiast jeżeli oczekujecie od robota za cztery tysiące, że będziecie mieli mm, multum funkcji, że będzie w stu procentach bezobsługowy i że będziecie mieli idealne cięcie w jak najszybszym, najkrótszym czasie, no to na pewno nie. Natomiast też trzeba wziąć pod uwagę, że to, o czym przed chwilą powiedziałem, to raczej są roboty ze średniej i najwyższej półki cenowej.
albo jakościowej, bo czasami to nie idzie niestety, niestety w parze. Natomiast też zdaję sobie sprawę, że niektórzy wolą wybrać kabel i mieć jakby wyższy model, ale po kablu, który może jest pozbawiony tych wszystkich, tych wszystkich błędów, albo dołożyć po prostu tysiaka czy półtora i wybrać już coś innego i coś droższego. Także wybór pozostawiam Wam. Jeżeli chodzi o mnie, jeżeli ja miałbym kosić swój teren takim robotem, albo nawet i połowę mojego terenu takim robotem, to osobiście niestety bym się na taki model nie zdecydował. Natomiast wiem, że są osoby, które z takiego robota korzystają i są zadowolone. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście śmiało. Jeżeli chcecie skorzystać z kodu rabatowego, to również w opisie, linki w opisie. Ja wyczerpałem temat na dzisiaj. Dziękuję, do usłyszenia.